Dobra. trzeciego luty dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Sobota. Wybrałem się z bratem młodszym do lasu, żeby obczaić mniej więcej teren, co i jak. Jak będzie ten sezon wyglądał, czy w ogóle coś widać w terenie. Weszliśmy w taki młodnik, znaczy młodnik, samosiejkę czy coś, nie wiem, bardziej młodnik. Gęsto zarośnięty. Idziemy taką ścieżką wydeptaną, jak jest tutaj pokazane. I centralnie na środku tej ścieżki leży coś. Nie, nie, raczej to nie będzie świeży rzucik, ale może zeszłoroczny. Ale zawsze coś. Może tutaj gdzieś będzie w okolicy do pary. No, mały, a nie aż taki malutki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Widać, że nie świeży. Z tamtego roku najprawdopodobniej. W tamtym roku tu chodziłem i nie było tego. A tu byczki się kręciły. Ładna forma młodego. W przyszłości może być fajnym bykiem. Korona też fajna. Jak na pierwszy wypad w tym roku. No, mam nadzieję, że będzie ten sezon zarąbisty. Jak dwa lata temu. Piękne, wszystkie tyki całe. Wszystkie odnogi znaczy się. Super. Idziemy szukać dalej.